Dawno, dawno temu robiło się zdjęcie takim aparatem drewnianym.
Potem były aparaty z lampą.
Potem zdjęcia były robione aparatem cyfrowym.
Teraz można zrobić zdjęcie telefonem komórkowym.
Na tym zdjęciu są moje braciszkowie Tomek, Tomek i Filip. Tata, mama i Gabi.
To są moi rodzice i moja siostra.
Mój tata, mama, Łukasz, Justyna i ja. To jest mój tata w wojsku.
Mama, mój brat, ja i tata. Przyniosłam bardzo dużo zdjęć i przedstawię moją rodzinę. To jest mój dziadek, jak był mały i ma na imię Marek. I to jest moja babcia do pierwszej komunii i ma na imię babcia Zosia. A tu są moi pradziadkowie. Moja cała rodzina i kuzynka Ola. I to jest moja mama, jak miała roczek. A to jest moja babcia Zosia, jak była młoda.